Halo? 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 Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę. Dajcie tu jakąś muzyczkę.
O Boże, skąd on się tu wziął? Taki piękny.
Chyba nie pomyliłem adresu. No ładne cacko.
Małgorzato i Sebastianie, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Proszę powtórzyć pytanie.
Ja nie lubię dwa razy jednego powtarzać.
Po to młodzi się pobierają, żeby jedną pierzyną się przykrywać.
Ja, Sebastian, biorę Ciebie, Małgorzato, za żonę. Biorę Ciebie, Małgorzato, za żonę. Ślubuję Ci. Ślubuję Ci. Miłość, miłość, wierność, wierność i uczciwość małżeńską. I uczciwość małżeńską.
Myślisz, że jestem głupia i ci uwierzę?
Przysięgę waszą przyjąłem.
Ale strachu się najadłam.
Ale się porobiło, co? Jak ja zakochany jestem.
Ja łapówek nie przyjmuję.
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Do ostatniej paróweczki, proszę panią.
E, to już dla mnie nie starczy.
To alkohol! Największa trucizna! Głupia? Czego się boisz?
Ta oranżada jest bez ben... mm, bez bąbelków.
Zobacz, bracie. Spójrz, jak oni się ruszają.
Dałby Bóg, żeby oni taki po ślubie.
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
Kocham cię. Bezwzględnie.
Jezu, ale dzień! Myślałem, że się już nigdy nie skończy.
Ale na szczęście czeka mnie jeszcze trochę przyjemności.